Witam serdecznie Państwa. Za parę godzin skończy się dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Patrząc wstecz, widzimy w miarę ostro to, co się działo. A rozpocznie się dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Taka mgiełka może nastąpić. Różne poziomy, piony. Nie wiadomo, co będzie. A ja życzę Państwu, żebyście przejrzeli na oczy i żebyście zadbali o siebie. Jak słyszeliśmy wczoraj w kopalni Bobrek wydobyto ostatnią tonę węgla. Nie zapominajmy, kto zniszczył polskie górnictwo, polską energetykę, polski przemysł chemiczny, polskie rolnictwo, kto niszczy nas od co najmniej tysiąca lat. Nic się nie zmienia. Boję się, czy nie nastąpi ciemność, bo na dzień dzisiejszy mieliśmy tylko niejasne i nieczyste sprawy. Teraz zaczną się brudne, ale żebyśmy przeżyli, żeby nie zastała nas taka ciemność, żebyśmy jej nie doznali. Więc życzę Państwu wszystkiego najlepszego, olśnienia, świadomości, zdrowia. Wtedy właśnie będzie zdrowie. Bo dopóki będziecie w ciemności, nie powiem brzydko, <laughs> jak w czarnej U. Dośpiewajcie sobie Państwo sami. Pozdrawiam serdecznie, Dosiego.